Aldona Latosik. Jesienny anioł. Jesień, jak wszyscy, też ma anioła. Zwykle do ręki pędzle jej wkłada, podpowie kolor. Skrzydłem wachlując, posrebrza nici w lotnych paradach. Skrzętnie obchodzi ogródek każdy, sady i łąki, połacie polne, snopy do stodół ziarna pod dachy za dobrą pracę dostaje wolne. Spocznie przed zimą z poezją w dłoniach. Lubi poczytać wiersze jesienne, gdzie barwy wersów mokną na wietrze, z nich wyczytuje, czy rolę spełnił.